Cześć! Ten materiał to takie jedno wielkie podsumowanie wiedzy o H T M L-u, którą trzeba mieć, by zacząć swoją przygodę z projektowaniem, programowaniem stron internetowych, stworzeniem stron internetowych. Yy, więc dzisiaj będziemy mówić o tym, o czym już mówiliśmy w poprzednich odcinkach, więc jeśli oglądałeś, to będzie część rzeczy dla Ciebie wiadomych, ale będą też nowe. A jeśli to jest Twój pierwszy film na tym kanale, to też się nie przejmuj, bo postaram się wszystko wytłumaczyć od początku, od podstaw, tak żebyśmy tą, tym filmem zamknęli taką, zrobili klamrę podstawowej wiedzy, którą musimy mieć, żeby zacząć robić strony internetowe i zacząć się wreszcie bawić fajnie z różnymi stylami, z C S S-em i projektować te strony i to już jest wtedy wielki fan. A dzisiaj jeszcze trochę teorii, trochę slajdów, trochę takiego kodu podstawowego, więc jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Gdzie możemy pisać swój kod? No możemy pisać nawet w notatniku. Oczywiście nikt normalny tego nie robi, ale notatnik może być takim podstawowym edytorem naszego kodu. Możemy tam zapisać plik z rozszerzeniem H T M L, z rozszerzeniem C S S, z rozszerzeniem JavaScript yy, i, i używać tak naprawdę tam normalnie pisać kodu. Co robimy? Co robią normalni ludzie, normalni programiści? No używają oczywiście jakichś narzędzia, edytorów kodu yy, i jest kilka dostępnych na rynku. Yy, my Ja osobiście polecam Bracketsa i Atoma yy, i znajdziesz je również w linkach na dole. Jeśli nie masz jeszcze zainstalowanych, pewnie już masz, yy, więc Brackets, yy, fajny darmowy edytor, yy, Atom to samo, yy, masa dodatków, które możemy sobie poinstalować, które nam podświetlają ten tekst, yy, po, po, podpowiadają, masę innych rzeczy. Jest jeszcze Sublime Text, yy, sporo osób również go poleca. Yy, z nim jest taki problem, że jest yy, płatny. Więc yy, skupiłbym się na początku zdecydowanie na Bracketsie albo na Atomie. No dobra, yy, idźmy dalej. Yy, gdzie wrzucać kod? Załóżmy, zrobiliśmy sobie już tą stronkę, przetestowaliśmy ją u nas lokalnie, yy, no i musimy ją udostępnić światu. Potrzebujemy do tego dwóch rzeczy. Potrzebujemy hostingu i potrzebujemy domeny. Yy, I obie te rzeczy możemy, yy, możemy zrobić korzystając z dostępnych, fajnych rozwiązań. Oczywiście nie musimy własnego serwera stawiać. Pierwsza platforma hostująca, którą ja polecam, to jest O V H yy, i korzystamy tam z serwerów dedykowanych i właśnie z hostingu. Yy, Jest fajnie, jest ok, cenowo i obsługowo, yy, więc masz możliwość na początek, jeżeli na przykład będziesz chciał być freelancerem, stawiać strony dla, yy, dla swoich klientów z całego świata, no to możesz wybrać sobie hosting, na przykład ten za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Przy małych stronkach możesz tam postawić nawet kilkanaście, więc przy łącznym koszcie zaraz zobaczymy jakim, pewnie koło tam to jakaś promocja albo i nie. Co my tu mamy?
personalne, jedna domena za darmo jeszcze w tym. No w każdym razie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj wymaga chyba opłaty za rok z góry, więc, ale jest to fajne rozwiązanie, proste w obsłudze, dostajemy panel swój, oczywiście do hostingu kiedyś tam wrócimy, jak będziemy już tą stronę udostępniać. Natomiast drugim hostingiem też bardzo popularnym, znanym jest szczecińska firma Home i tutaj też mamy możliwość kupienia taniego hostingu, hosting stron W W W, też są ceny bardzo niskie, więc w kwocie, nie wiem, stu do dwustu złotych miesięcznie możemy, rocznie oczywiście możemy mieć taki hosting pod nasze stronki dla naszych klientów, którzy mają ruch na poziomie tam kilkunastu tysięcy odsłon w miesiącu, co jest w przypadku wielu takich stron wystarczające. W przypadku większych czasami trzeba pokusić się o większy, o większy ten. Tutaj już mnie pani atakuje, żebym coś kupił. No Home ma ten problem, że ma bardzo drogie domeny, utrzymanie domen. O V H jest w tym względzie znacznie tańsza, są nawet jeszcze tańsze niż O V H. Yy, ale no, mówię, to są duzi gracze, yy, można z nich korzystać. Zresztą jak wpiszesz darmowy nawet hosting, to znajdziesz sporo darmowych miejsc, gdzie będziesz mógł rzucić swoją stronę. No przy biznesowych rozwiązaniach to się nie sprawdza, tam się jakieś tam reklamy pojawiają, są bardzo mocne ograniczenia, czy trzeba korzystać z ich domeny własnej. W każdym razie na potrzeby testowe ok, ale do później do takiego już biznesowego działania oczywiście nie, więc Home, O V H, są też inne, warto, jak będziesz już wybierał, zapytaj na jakimś forum albo po prostu wybierz jedno z tych dwóch, które ja Ci tutaj rekomenduję. Więc wrzucamy naszą stronę na O V H. Mamy ten hosting, kupiliśmy go, opłaciliśmy. Potrzebujemy przerzucać pliki między naszym lokalnym środowiskiem, gdzie projektujemy stronę, tworzymy kod, na hosting. I tak naprawdę służyć temu może być, może wiele programów. Można korzystać z Total Commandera, który, nie wiem, dziadkowie, którzy jeszcze pamiętają czasy DOSa, gdzie nie było Windowsa, nie było tych wszystkich okienek, które można sobie przerzucać, to pamiętają, że wyglądało to tak, że, że, że z jednej strony mieliśmy, to Norton Commander się nazywał taki program, on był nakładką na DOS i on umożliwiał zarządzanie swoimi plikami. I tak naprawdę działa Total Commander. Tutaj po lewej stronie widzimy pliki akurat y, systemu WordPress, tak wygląda WordPress całościowo i na ten Word, i po prawej stronie mamy swój własny lokalny y, dysk i między hostingiem, który jest tak naprawdę dyskiem, jakąś przestrzenią dyskową, a naszym dyskiem możemy sobie przerzucać pliki i go tam udostępniać. Co fajne, oczywiście w ramach hostingu też umieszczamy, przypisujemy do hostingu domenę. Czyli jeśli sobie wybierzesz swoją domenę, zarezerwuj na przykład imię i nazwisko już na przyszłe potrzeby, bo będziesz na przykład freelancerem i chcesz, yy, chcesz pokazywać swoje prace, więc masz imię i nazwisko, jeśli jest wolna, super, albo nazwę, yy, czy skrót, czy pseudonim, zarejestrujesz domenę, yy, umieszczasz ją na hostingu, znaczy kupujesz ją tak naprawdę już mając hosting, yy, I podłączasz ją. Póki nie mamy hostingu, no właśnie, o tym mówiłem, bawimy się na własnym komputerze albo korzystając z takich narzędzi jak CodePen. Jeśli nie wiesz, co to jest CodePen, to w jednym z poprzednich filmów trochę o CodePenie mówiłem. To jest świetne narzędzie online'owe w przeglądarce, które umożliwia nam tworzenie kodu na szybko, a przy okazji podglądania tego kodu, jak tworzą inni swoje rozwiązania. Rewelacyjna sprawa. No i oczywiście mamy możliwość uruchamiania stron na własnym komputerze. Czyli tworzymy tak samo sobie jakiś tam katalog swój, data, pliki, tak jak tutaj widzisz, o, mamy jakieś tam data, pliki. I, w, i wystarczy tak naprawdę kliknąć tutaj na ten blok, tak jak nazwaliśmy. Zaraz Ci to zresztą pokażę. Wejdźmy sobie w sumie do tego katalogu. No dobra, mam tu jakieś katalogi. Chcemy sobie coś tam uruchomić. Co tu mamy? Elementy blokowe na przykład. Uruchamiam i otwiera mi się w mojej własnej przeglądarce. Mam możliwość otworzenia tej strony. Jak widzisz, cała, cały ten plik ma swoją oczywiście ścieżkę dostępu, czyli znajduje się w, w, na dysku D, w katalogu pliki i tak dalej, i tak dalej, aż do pliku. I otwiera mi go przeglądarka. Oczywiście mogę go w innych przeglądarkach też uruchomić. Ja domyślnie mam ustawiony Chrome, jeżeli inną przeglądarkę, to w innej Ci otworzę, ale możesz tak naprawdę skopiować sobie yy, ten cały, tą całą ścieżkę do swojego pliku i wbić do innej przeglądarki, to samo Ci się otworzy. Więc możemy, tworząc strony, póki korzystamy z tych rozwiązań frontendowych, bez całego kodu po stronie serwera, czyli sobie wszystko tworzymy widokowo tak naprawdę, to możemy używać przeglądarek jako systemu, który nam to otwiera. Jest takim mini serwerem dla naszego, naszej strony. Wszystko sobie nasz kod przetworzy i wyświetli. No dobra, czyli póki nie mamy hostingu, bawimy się na CodePenie i lokalnie tutaj u siebie. No i dalej, przechodzimy do struktury H T M L, czyli już do konkretnego kodu, jak to jest zbudowane i o co w tym chodzi. Budowa dokumentu H T M L to jest dokument H T M L zbudowany jest ze znaczników, elementów, tagów, możemy tak to określać. Podstawowym znacznikiem jest H T M L i ten znacznik H T M L jest otwierający i zamykający. Czyli jak widzisz, tutaj mamy coś, co się nam otwor-, znaczy otwieramy, czyli wpisujemy nazwę znacznika i zamykamy, czyli ukośnik i nazwa znacznika. I tak jest w przypadku head, który jest jednym elementem strony, i w przypadku elementu body, który jest, zawieramy całą strukturę dokumentu. No właśnie, bo w headzie umieszczamy informacje o dokumencie, a w body tworzymy ten dokument, czyli tworzymy strukturę strony internetowej. W, w elemencie head możemy zaimportować pliki zewnętrzne, ale możemy, co też będziemy pokazywać później, że, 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 że też to robimy, w elemencie body to samo możemy zaimportować na przykład pliki JavaScriptu. Strona, struktura strony H T M L, y, wygląda mniej więcej tak, czyli mamy podstawowy otwierający znacznik H T M L, to jest właśnie Strona H T M L to jest takie jakby drzewo, to jest hierarchicznie zbudowany dokument. Podstawowy znacznik otworzyliśmy H T M L. W nim znajduje się head i body. W znaczniku head mogą znajdować się inne, y, inne elementy, na przykład meta, elementy linki importujące różne pliki do naszej strony internetowej, a w elemencie body już mamy tą strukturę, która jest głównie zbudowana z divów, ze znaczników semantycznych, jak nav, który jest elementem menu. Więc najpierw ma-, mamy takie drzewo, musimy o tym pamiętać, że nasza y, strona jest strukturą hierarchiczną, jest strukturą drzewa. To bardzo ważne, żeby sobie to w głowie już wyobrazić. Ok, zacznijmy od przykładu head. Mamy dokument H T M L otwieramy za pomocą znacznika doctype H T M L. Widzisz go tutaj na górze. Dlaczego tak? Ponieważ musimy poinformować przeglądarkę, że ma do czynienia z dokumentem H T M L. Ona się tego domyśli, ale my ją to informujemy, że pracujemy w najnowszym standardzie, że, że wiemy o tym standardzie i że, żeby ona też o tym wiedziała. Więc doctype H T M L otwieramy. To jest ten, ten podstawowy jakby element spoza tej struktury, której mówiliśmy H T M L, body, head. To jest po prostu informacja dla przeglądarki. Ją zawsze umieszczamy na początku. Druga informacja to jest H T M L lang, czyli H T M L language P L. Tu otwieramy znacznik H T M L-owy, czyli pokazywaliśmy, że znacznik H T M L-owy jest. Zobacz, tu jest normalny znacznik H T M L-owy z tym, że ma swój atrybut, ponieważ znaczniki, elementy H T M L mogą mieć swoje atrybuty. W tym przypadku jest element lang z określeniem P L, czyli wskazuje język polski. Język po-, polski jest używany w tym dokumencie, mówimy. Oczywiście, jeżeli język angielski, no to na przykład E N, yy, i w zależności od języka, którego używamy, możemy zmieniać tą informację. Nakładamy, pracujemy na języku polskim, wpisujemy. Czyli otworzyliśmy znacznik H T M L. Yy, Później otwieramy znacznik head, bo mówimy o headzie w tym wypadku. Yy, W znaczniku head powinniśmy, przede wszystkim na początku umieszczamy informację o tym, że kodujemy tutaj znaki w systemie U T F osiem. To bardzo ważne, musimy to podać, nawet nie wiedząc, o co chodzi, ale to pozwoli nam używać różnych znaków, przede wszystkim znaków polskich, czyli O, E ukreskowane, które w przypadku niepodania tego typu określenia meta charset U T F osiem mogą być źle otworzone i najczęściej będą, to znaczy dziwne znaki nam się pojawią, ponieważ przeglądarka nie będzie wiedziała, jak je zinterpretować, ponieważ domyślnie nie korzysta z, U T, z tych znaków, które są polskie, więc musimy ją poinformować. Użyj takiej rozszerzonej, rozszerzonego zakresu znaków U T F osiem, gdzie te polskie znaki będziesz wiedziała, o co chodzi i będziesz wiedziała, jak je wykreślić. Ok, wyświetlić. Druga rzecz, którą możemy podać, to jest title, czyli na przykład tytuł, znaczy title to zawsze tytuł naszej strony, który wyświetli się choćby w wynikach wyszukiwania.
Czyli ta strona będzie też widoczna. Więc jak wpiszesz sobie teraz, nie wiem, cokolwiek w przeglądarce blog o kotach, no to zobaczysz, że w wynikach wyszukiwania są na początku title, a potem jest description, opis. I ten title jest pobierany ze struktury head, ze znacznika title. Dodatkowo możemy jeszcze pobrać, znaczy możemy wiele rzeczy jeszcze w headzie zrobić, ale w takim podstawowym dokumencie mamy jeszcze znacznik link, który pozwala nam pobierać pliki, tutaj w tym wypadku plik C S S, czyli możemy go zaimportować do naszego dokumentu H T M L i powiedzieć: zaimportuj nasze style, których będziemy pewnie potem używać. Nie musimy, ale importujemy do środka, do naszego dokumentu jakiś zewnętrzny plik, czyli ten kod, który jest w tamtym pliku, jest już zaimportowany tutaj. On jakby się wczytuje. W tym momencie mówi yy, przerwij wykonywanie tego kodu H T M L i wgraj sobie szybko ten plik, ten kod, który tam jest. I to może być właśnie C S S i JavaScript, ponieważ C S S i JavaScript są podstawowymi językami, które musimy, czy technologiami, które musimy opanować, chcąc zostać webmasterem, webdeveloperem, twórcą stron internetowych. Więc tutaj możemy podać albo nazwę pliku, który jest w tym samym katalogu, albo możemy podać odwołanie do na przykład konkretnej strony internetowej, skąd ma pobrać. I w tym wypadku script, w tym wypadku link, link do C S S-a, script, znacznik, tak do kodu JavaScript. No i zamykamy heada i tak naprawdę mamy head. Przejdźmy do body. Całą stronę, którą już widzimy potem na ekranie przeglądarki, umieszczamy w elemencie body. I tutaj przykładowe, oczywiście nie ma już jakiejś struktury jednej dobrej, jednego dobrego rozwiązania dla kodu H T M L, każdy buduje sobie, jak tam uważa. Ja tu dałem przykład, czyli w body otwieram znacznik header, czyli znacznik, w którym mogę umieścić nagłówek, yy, czyli na przykład obrazek. W znaczniku header umieszczam I M G, czyli obrazek, image. Yy, source podaję, tu zobacz, atrybut, tak jak mieliśmy H T M L, atrybut lang i wskazanie P L, tak i tu widzisz, tu zamiast atrybutu lang mamy atrybut S R C, czyli source i znak równa się i przypisujemy do tego atrybutu jakąś wartość. W tym wypadku logo P N G, czyli mówimy obrazek, source, czyli źródło tego obrazku wskazujemy jako plik logo P N G, który jest w tym samym katalogu i dajemy alt, drugi atrybut w tym I M G, możemy go dać, nie musimy. Google od nas, wyszukiwarka pożąda takiego znacznika, bo ono wie, co ten obrazek oznacza. No i mówimy, że tu jest w tym alt, czyli alternative, czyli alternatywny tekst i jeżeli się nie wyświetli obrazek, to wyświetl logo bloga o gotowaniu, no i też informacja, tak jak mówię, dla wyszukiwarki. Ok, w tym znaczniku header mam jeszcze drugi, drugi element H dwa, czyli nagłówek typu drugiego, blog o gotowaniu. Czyli w headerze umieściłem obrazek i obok niego na przykład, czy w tym wypadku pod nim, yy, nazwę, blog o gotowaniu. Dalej znacznik nav, w którym umieszczam listę U L, yy, listę nienumerowaną yy, i w tej liście umieszczam konkretne pozycje. Tak sobie mogę zbudować menu, które później sobie ładnie ostyluję na przykład, ale w tym wypadku daję tylko strona startowa, kontakt. Zamykam znacznik nav. Mogę dalej znacznik artykuł, gdzie umieszczam jakąś, jakiś artykuł na stronie o sobie, o firmie, o produktach. No i footer, czyli stopka, gdzie też sobie mogę umieścić jakieś informacje do kontaktu, prawa autorskie. Dobra, i zamykam to znacznik, zamykam znacznik body i tak naprawdę jeszcze tutaj nie widać znacznika, powinienem zamknąć znacznik H T M L, bo od niego otwierałem i wszystko, finito. Strona, struktura strony postawiona, tak wygląda struktura kodu H T M L. Prościutkie. Ok, a tak wygląda model tego drzewa, o którym rozmawialiśmy, tej hierarchii struktury, czyli mamy najpierw znacznik body, yy, tak, bo mówimy już o elemencie body, normalnie moglibyśmy tutaj jeszcze ten umieścić sobie heada i w nim osobno, ale nas interesuje przy stylowaniu, przy pracy na stronie element body. I w elemencie body, tak jak wyżej Ci pokazywałem, mamy na przykład header, czyli pierwsza odnoga jest do header, bratem tego headera z punktu widzenia jakby relacji czy, czy nadrzędności, mamy tutaj równoległość, czyli brat. Header ma brata nav, article, footer. No i tak to wygląda header, nav, article, footer. One sobie tworzą osobne swoje gałęzie. Wyobraź sobie drzewo, którego każdym body jest jakby mm, pniem, a od niego gałęź, gałąź header. W gałęzi header są kolejne gałęzi, yy, I M G, H dwa, w, gałę-, w H dwa tam już nie pokazywaliśmy, w tym kodzie mogą być spany na przykład, w nav mamy na przykład div, U L, li i takie drzewo powstaje. Tak naprawdę model dokumentu D O M, yy, to jest model drzewa. Ok. Jeszcze do modelu drzewa wrócimy, bo to jest bardzo ważne z punktu widzenia C S S-a, JavaScriptu. Ta struktura właśnie tego modelu nam się potem bardzo przydaje. Ok. Zobaczmy jedną rzecz. Ja spróbuję otworzyć, tylko najpierw powiem. E, przeglądarka, czyli to, co my sobie napiszemy, tą strukturę w body, ona nam się wyświetli w przeglądarce. Wyświetli nam się w jaki sposób? No przeglądarka ma swoje domyślne, yy, domyślne wartości dla H dwa, yy, dla znacznika strong, yy, dla diva, ma, ma, dla samego body, dla H T M L-a ma, ma znaczniki, yy, ma wartości domyślne, które są przypisane. I to może być wielkość czcionki, kolor czcionki, typ elementu, liniowy, blokowy, o tym powiemy, i marginesy i paddingi, czyli marginesy wewnętrzne. Ok, ponieważ mam, zobaczmy, yy, to zobaczmy, yy, jak to wygląda w praktyce. Może uruchomimy Bracketsa na chwilę. Yy, mamy tutaj wartości domyślne. Mam taki Zobacz, mam w brakecie yy, przykładowy plik, czyli ten head, o którym sobie tutaj mówiliśmy, doctype. Yy, no i w body umieściłem nagłówek pierwszego stopnia H jeden, później nagłówek drugiego stopnia H dwa, nagłówek szóstego stopnia, później yy, element P, yy, czyli paragraf, yy, w którym umieściłem jakiś tekst, w środku jakieś spany małe, yy, czyli takie elementy, które mogą coś wyróżnić, strong. Yy, później zrobiłem listę nienumerowaną, yy, której nadałem dodatkowo znaczniki B i U. Czyli zrobiłem jakąś stronę. Zobaczmy, bardziej chcę Ci pokazać, jak ona będzie, e, będzie wyglądała. Zobaczmy, jak wygląda w przeglądarce to, co napisaliśmy. Ok, nagłówek pierwszego stopnia, jak widzisz, jest największy, ma największy, największy font, największą wielkość fontu. Nagłówek H dwa mniejszą, nagłówek H sześć w ogóle malutką, taki grubszy, ale malutką. Powiększę to trochę. Yy, później mamy ten tekst, który umieściliśmy w P, czyli to, zobacz, ładnie nam się też podkreśla. Yy, I w tym P umieściliśmy span, który w żaden sposób się nie wyróżnia, nic nie ma żadnej jakiegoś innego koloru czy czegoś, ale już znacznik strong przeglądarka nadała mu domyślnie pogrubienie. My nic nie robiliśmy, to wszystko zrobiła przeglądarka. Ona uznała, że znacznik strong ma mieć pogrubienie. Co zrobiła dalej? No zrobiliśmy listę i zobaczcie, zrobiła domyślnie dla każdego elementu listy margines, w wypadku chyba padding, i każdemu z elementowi dodała kropeczkę. Dodatkowo te B i U, które tutaj dałem, których już dzisiaj się nie stosuje tak naprawdę, no jeszcze się zdarza, ale rzadko się bardzo tych elementów używa. Yy, więc znacznik B i U coś spowodowały z tekstem domyślnie w przeglądarce. B pogrubiło, I zrobiło kursywę, a U podkreśliło. Ok, czyli coś przeglądarka wie, mimo że my żadnych styli nie użyliśmy, zrobiła. Zobaczcie teraz, że w przeglądarce Chrome, czyli tej niżej, i w przeglądarce Internet Explorer wygląda to tak samo. To znaczy one mają takie same domyślne style. I dzisiaj tak jest, że przeglądarki mają właściwie, te, strona będzie wyglądała tak samo w każdej przeglądarce, przynajmniej w tym zakresie podstawowych znaczników, ponieważ style dla tych podstawowych znaczników są identyczne. Więc w ten sposób możemy zbudować stronę internetową z podstawowymi, yy, z podstawowymi stylami, które są domyślnie nadane przez przeglądarkę internetową. Ok, idźmy więc dalej. Możemy sobie oczywiście nadać własne style, czyli tak naprawdę sprawić, że cała ta struktura, którą napiszemy w H T M L-u, będzie wyglądała pięknie. Będzie wyglądała dokładnie tak, jak zaprojektujemy sobie sami, czy zaprojektuje nam grafik, to my wszystko to za pomocą arkuszy yy, stylów C S S będziemy w stanie wykonać i przenieść na ekran komputera przeglądarki. To jest naprawdę, y, możliwości C S S są dzisiaj olbrzymie. Zabawy przy tym jest co niemiara. Jest to świetne, jest to przyjemne, jest to rewelacyjne, pozwala Ci to niesamowicie myśleć. Nie jest to, y, nadawanie styli nie jest programowaniem w takim sensie, trochę inny typ myślenia jest tutaj chyba potrzebny. Czy gdzieś to się łączy, ale mimo wszystko programowanie to, to, to inna bajka, ale robienie styli i wymyślanie, jak rozwiązać dany problem, jest po prostu czymś zaj-, y, niesamowitym. Yy, ok, więc możemy dodać style, które zmienią nam, nadpiszą nam style domyślne albo w ogóle nam zbudują coś od podstaw. Czyli możemy zmienić, że znacznik H jeden nie ma fontu domyślnego, na przykład dwadzieścia dwa piksele, tylko ma wielkość fontu czterdzieści pikseli. Nie ma koloru czarnego domyślnego, tylko ma kolor czerwony domyślny. Na przykład. Ok, możemy nadpisać te style, które są, ym, i stworzyć stronę jakby od nowa. Y, style możemy dodać w tym pliku H T M L albo tak jak Ci pokazywałem, na przykład, y, tutaj. Y, możesz za pomocą, y, znacznika link wgrać plik, w którym sobie te style określisz, czyli poinformujesz, y, przeglądarkę, słuchaj, skorzystaj z tego mojego pliku C S S, czyli najpierw sobie przeglądarka wczytuje swoje domyślne, bo one są jakby, a potem nadpisuje naszymi. Przejdźmy do nowego zagadnienia, chyba nie było o tym mowy w żadnym z dotychczasowych filmów, czyli hierarchii dokumentu modelu D O M. Y, model D O M, czyli sposób na to, żeby ustalić, gdzie, y, w dokumencie H T M L znajduje się dany element i dzięki temu ostylowanie czy nadanie stylów temu elementowi. Yy, tu mamy przykład, który już mieliśmy tak jakby z tego drzewa body, później element nawigacyjny, czyli element menu, później element U L, później element L I. To jest oczywiście model, który powstaje na podstawie tego, co my napisaliśmy. On nie jest jakiś domyślny i tak dalej. Czyli to my napisaliśmy najpierw, y, właśnie znacznik do body, w tym znaczniku użyliśmy nava, w znaczniku nav użyliśmy U L, a, y, w U L, w U L-u, czyli w liście nienumerowanej, użyliśmy konkretnej pozycji tej listy L I. My to określiliśmy, a przeglądarka na podstawie tego, co my określiliśmy, stworzyła sobie właśnie takie drzewo. Drzewo modelu D O M. I po co to nam? Ano po to, że dzięki temu będziemy mogli, y, stylować elementy, czyli nadawać wyglądu strony i będziemy mogli później bawić się jeszcze z JavaScriptem, y, bo będziemy umieli wskazać konkretny element. Jesteśmy w stanie wybrać w modelu D O M konkretny element i powiedzieć, masz wyglądać tak i tak. Czyli na przykład, co się stanie, jeśli teraz chcemy dobrać się do elementu L I naszej strony? No napiszemy L I, czyli selektor, który jest w tym wypadku tym znacznikiem L I, i powiemy mu font size dwanaście pikseli, czyli niech wszystkie elementy L I na stronie będą miały dwanaście pikseli. Jeśli napiszemy, zrobimy coś takiego w kodzie C S S, L I font size dwanaście pikseli, oto wszystkie elementy, wszystkie elementy modelu D O M, nieważne gdzie wystąpią, czy pod body, czy w nav, czy gdzieś tam w divie, one wszystkie będą miały dwanaście pikseli. Ale możemy powiedzieć, ok, chcemy tylko i wyłącznie elementy listy, które znajdują się w elemencie nav, czyli menu. No to zapiszemy to wtedy tak. Nav, U L, li, color red. Oczywiście możemy to nawet skrócić, bo tego U L wtedy nie potrzebujemy, bo możemy powiedzieć wszystkie elementy li, które znajdują się w nawigacji. Nie muszą też się znajdować w U L. Znajdują się oczywiście, ale w tym wypadku nas to nie interesuje, możemy skrócić ten kod. Czyli wszystkie li, które znajdują się w nav, yy, nadaj im kolor czerwony. Ok, zobaczcie, więc yy, jakby nadpisaliśmy, chociaż akurat tu nie, nie, nie dawaliśmy, gdybyśmy w tym L I teraz napisali na przykład kolor blue, a później określili taką wartość nav L I color red, no to wszystkie poza tymi w, w nav miałyby kolor niebieski, a ten jeden miałby czerwony. On by jeszcze nadpisał dalej. Ok, byśmy precyzyjnie, dzięki tak naprawdę modelowi D O M jesteśmy w stanie precyzyjnie określić ścieżkę do elementu, który chcemy stylować. To samo tu, zobaczcie, elementów span używamy na stronie wielokrotnie, ale tu mówimy tylko i wyłącznie, yy, czytamy jakby od końca, tak możemy powiedzieć. Yy, tylko i wyłącznie interesuje nas element span, który znajduje się w H dwa, które to H dwa musi znajdować się w headerze. Bo jeśli to H dwa znajduje się na przykład w elemencie jakimś innym, który nie, tak w divie, ale nie w headerze, yy, no to wtedy nie zostanie, text decoration underline nie zostanie dodane do tego elementu. On nie zostanie podkreślony w tym wypadku, czyli jesteśmy w stanie precyzyjną ścieżeczkę do naszego elementu dopasować. Oczywiście są inne możliwości dopasowania precyzyjnie elementu, ale w podstawowym tak naprawdę, nie znając nawet yy, powiedzmy klas i I D, już moglibyśmy budować fajne, fajną stronę w oparciu o style, bo możemy je precyzyjnie określić, który element chcemy, tak? Czyli chcemy określić, którą grafikę na stronie chcemy. Chcemy na przykład tylko grafikę, która jest w headerze, to już chyba trochę za, bla, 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 zamulone. Idźmy dalej. Teraz możesz się zastanawiać, a skąd ja mam wiedzieć, który element to jest, który to jest element drzewa, jak to w ogóle rozpoznać? No, są dwa sposoby. Pierwszy oczywiście widzisz to w swoim, w swoim pliku, czyli jak robisz body, nav, U L, to się dosyć ładnie tutaj akurat Ci już sformatowałem ten tekst, czyli te wgłębienia, które się robi też są właśnie po to, żeby widzieć tą strukturę strony. Czyli mamy główny, główny rdzeń, w tym wypadku pień naszej strony body, w nim mamy już gałąź nav, w niej gałąź U L i ona znowuż przechodzi w L. I to jest cała nasza struktura. Ale oczywiście to jest jeden z elementów i to widać, jakby nie ma, nie ma z tym problemu, ale jeśli chcesz, czasami jest problem z ustaleniem przy dużych stronach, na przykład tego nie widać, możemy to zrobić za pomocą narzędzia dla programistów, które znajduje się w przeglądarkach. I tu bardzo fajnie to widać. Wybieramy e, najpierw ikonkę wyboru elementu i wskazujemy element, na przykład w naszym wypadku ten P. Możemy oczywiście sobie wskazać też tu i klikamy. I co się dzieje? Widzimy całe drzewo D O M od początku. Od H T M L przez body, czyli H T M L, body, header, section, article P. P jest tutaj jakby ostatnim elementem tego drzewa w tym wypadku. Więc w tym momencie jesteś w stanie określić, przejrzeć sobie, wybrać dowolny element, który Cię interesuje. No tu jest oczywiście mało jakby tych, yy, tych, tych, tych gałęzi, no ale też nam pozwala jakby ten element D O M podpatrzeć. Czyli ten pasek, mam nadzieję, że go tutaj widać dobrze, nie wiem, czy jeszcze go, o, powiększymy go trochę, widać ten pasek i na nim nie tylko możemy wybrać sobie ten element, ale też widzimy model tak naprawdę drzewa D O M. Ok, dobra, lecimy dalej. I przechodzimy teraz do własnych styli, znaczy przechodzimy w kolejnym filmie. Y, mam Ci do powiedzenia, y, rzeczy związane z właściwościami elementów, elementami blokowymi, liniowymi. Y, oczywiście poruszymy wreszcie tak mocniej trochę temat klas, y, identyfikatorów w naszych znacznikach, czyli tak jak tu widzisz atrybut I D, który ma włas-, wartość image. Y, ok, sobie pogadamy, jak to wpływa, jak z tego korzystać, żeby sprawnie pracować nad stroną internetowej. Będą też bonusy, nie, nie tylko jeden, e, więc już od razu zapraszam Cię do kolejnego odcinka, e, i do zobaczenia.